Mamy wyroby lokalne. Wszystko z gliny. No, proszę, jak tu ładnie. O, i wszystko wystawione na zewnątrz. Lokalne produkty z gliny. Pewnie jakbym tu mieszkał, też bym to robił. Bo miałem epizod, że rzeźby z gliny spod mojej ręki wychodziły. Także dekoracje też bym zaaranżował jakąś swoją oryginalną, plus to, co jest w modzie, charakterystyczne dla danej kultury.
Talerzyk filiżanka.
Tak.
Okej?
Produkujemy filiżankę. Woda.
عملوا photo vidéo.
No.
هذا تو بنعملوا التلاجك قبل.
I proszę bardzo, noga pracuje na kole garncarskim. I mamy profesjonalny wyrób.
هذا كيما باتريك سويزن ديمي مور.
Tak, właśnie. <laughs> Arnold Schwarzenegger. <laughs>
وان ديمي مور. <laughs>
I proszę bardzo.
هذايا توا التلاجك.
I talerzyk.
يا
Widać wprawę.
تو مازال بنعملوا لها décoration.
I za chwilę będzie dekoracja.
Yes.
Pewnie jakimś patyczkiem.
هذه الشوكة تاع النخلة palm horse، نعملوا لها décoration barbaresque motif.
Właśnie, tak? Aha, motyw berberyjski.
هذا traditionnel motif barbaresque motif.
Motywy lokalne są najlepsze i często inspirowane z otoczenia.
No, mamy tą faktorię, jedną, drugą, trzecią i proszę zobaczyć, oprócz tego, że jest faktoria, stągwie i tak dalej, to też są odpady. No i można zobaczyć, jak taka manufakturka pracuje. Takie elementy to już były wykorzystywane w starożytności do transportu, beczek nie było, ani jakichś kanistrów. Po prostu transportowano tym na przykład statkami wino lub oliwę. A tu mamy, zobaczcie, lokalne wyroby, trochę trachnięte, już do wyrzucenia, gdyż są popękane. Na przykład w tym miejscu mamy spękany. O, widzicie, jak to wygląda. Taki dzbanek spękany jako odpad. Tu mamy też dzbaneczki, o, takie spękane.